Witajcie najmilsi. Wczoraj w vlogu zapowiedziałem, że zrobimy live'a takiego okolicznościowego z Aldoną Marciniak i po prostu pokłonimy się nad karierą Roberta Kubicy w Formule 1, ale no, postanowiliśmy to odwołać jednak, dlatego że sytuacja jest moim zdaniem niezręczna, w sensie, że już wszyscy zdążyliśmy przedyskutować tę decyzję i chyba ogłosić, a tak naprawdę nie wypowiedziała się osoba w tym absolutnie najważniejsza, czyli Robert. Tak więc doszliśmy do wniosku, że nie wypada iść w jakikolwiek sposób dalej z tematem w momencie, kiedy sam Robert nie powiedział, że kończy karierę Formuły 1. I tyle. Tak więc jeszcze będziemy wracać do wielu różnych wątków i z tego, co się będzie działo w przeszłości i co się działo w przeszłości, ale na razie nie będziemy robić podsumowań. Natomiast zapraszam serdecznie na historię jednego pstryknięcia, którą w niedzielę opublikuję, jak nic się nie zmieni po prostu. Super fajna fotka, tak więc do zobaczenia. Witajcie najmilsi. Wczoraj w vlogu zapowiedziałem, że zrobimy live'a takiego okolicznościowego z Aldoną Marciniak.